Sponsorem tego filmu jest sklep Zagrajnik, gdzie możecie kupić najnowsze figurki oraz boksy od firmy Games Workshop, w tym najnowszy boks Krwawych Aniołów Kompanii Śmierci. Krwawe Anioły, Blood Angels, kosmiczni Marines z 9 Legionu Astartes. Zmutowani superżołnierze, stworzeni dzięki geniuszowi Imperatora Ludzkości 10 tysięcy lat temu. Podobnie jak setki tysięcy ich braci z pozostałych 19 legionów, 9 Legion również ruszył na wielką krucjatę, by zjednoczyć galaktykę pod berłem Imperatora. W trakcie podboju Drogi Mlecznej odnaleźli oni swojego geno-ojca, wzór genetyczny prymarchę Sanguiniusa, jednego z półboskich synów Imperatora. Do spotkania doszło na radioaktywnej i zniszczonej czerwonej planecie Baal. Spotkanie to zmieniło 9 Legion. Wcześniej ta formacja uchodziła na tle swoich braci za formację okrutną i może wręcz barbarzyńską. Gdy inni Marines podbijali lub zjednywali, Legion IX niszczył i plądrował. Intencjonalnie rekrutował w swoje szeregi tych, których inne legiony by nie przyjęły, przestępców, sadystów czy okrutników. Zdawało się, że w jakiś sposób ich mutacja w kosmicznego Marine tylko i wyłącznie wzmacniała te okrutne cechy. W bitwie chętniej niż inni Marines korzystali z omofegi, implantu, który pozwalał zdobywać informacje o materiale poprzez jego skonsumowanie. Jednak Sanguinius ich odmienił. Ten wspaniały prymarcha o heroicznym obliczu i złotych włosach był być może najcudowniejszym spośród swoich braci. Sanguinius nauczył swoich genosynów w trudzie i znoju, poprzez przykład własny, przemowy czy gawędy, o wartości honoru i cnoty. 9 Legion został przez prymarchę przekuty, stał się legionem heroicznych wojowników, kosmicznych rycerzy, kierujących się moralnością i troską o pokrzywdzonych, jak i siebie nawzajem, a w wolnym czasie raczących się sztuką, kulturą, teatrem czy malarstwem. 9 Legion stał się krwawymi aniołami. Jednakże coś mrocznego cały czas toczyło od środka krwawe anioły. Głęboko skrywany wewnętrzny gniew i szał, którego nawet wychowanie przez anielskiego prymarchę nie mogło powstrzymać. Sanguinius obawiał się tego gniewu, bowiem czuł, że on sam pod maską cnoty i honoru głęboko w sobie skrywa wściekłość. Być może coś w samym jego kodzie genetycznym było spaczone. Być może imperator jednak nie stworzył idealnych wojowników. Sanguinius bał się, że gdy jego ojciec odkryje to spaczenie, może zadecydować o usunięciu całego 9 Legionu, tak jak to zrobił wcześniej z Legionem II i Legionem XI.
Gdy wybuchła herezja Horusa, krwawe anioły zostały odcięte przez burzę osnowy zwaną Sztormem Ruiny. Okazało się, że tak straszna zdrada, jaką było przejście ich ukochanego brata Horusa na stronę mrocznych potęg, stała się ona katalizatorem do wypuszczenia na wierzch skrywanego przez krwawe anioły gniewu. Na przykład w czasie bitwy o Signus Prime, gdzie Legion Sanguiniusa wpadł w pułapkę demonów Khorna i ich wodza Khabandy, co odbiło się wielką traumą tak na Marines, jak i ich prymarsze. Jednak do ostatecznego złamania Legionu doszło w czasie oblężenia Terry, gdy ich prymarcha Sanguinius wraz z Imperatorem, Rogalem Dornem i kontyngentem Custodes teleportowali się na pancernik Vengeful Spirit, by skonfrontować się z Horusem. Uskrzydlony prymarcha pierwszy dotarł do mistrza wojny i stoczył z nim epicki pojedynek. Niestety, Horus wzmocniony przez siły chaosu zmasakrował Sanguiniusa. Ta okrutna, brutalna i świętokradcza śmierć wywołała psychiczną falę cierpienia wśród wszystkich synów Sanguiniusa. Rozpacz spowodowana śmiercią ich geno ojca przebiła ostatnie mury ich honorowego warunkowania i cały legion pogrążył się w brutalnej, pierwotnej furii i szale. Marine w czerwonych zbrojach wpadli w armię heretyków, masakrując ich seriami z bolterów, ciosami piłomieczy, czy nawet rozrywając ich gołymi rękami, a potem pożerając ich zwłoki i pijąc ich krew. Szał ten trwał wiele godzin. Gdy w końcu się uspokoili, wiedzieli oni, że nie ma już powrotu do tego, co było wcześniej. Klątwa czarnego szału spadła na krwawe anioły. Black Rage to przypadłość, jaka dotyka Marine z Legionu Krwawych Aniołów i wszystkich ich sukcesorów, aż do dzisiaj, 10 tysięcy lat później. Niektórzy nazywają to klątwą, jednak raczej jest to pierwotna skaza genetyczna genoziarna Legionu IX, która została tylko wzmocniona przez traumatyczną śmierć prymarchy Sanguiniusa. Czarny szał może dotknąć każdego Marine wywodzącego się z IX Legionu, o czym wie każdy krwawy anioł i ich sukcesor. Wszystkie krwawe anioły po dziś dzień zachowują wychowanie Sanguiniusa. Starają się być honorowymi i cnotliwymi obrońcami ludzkości, ceniącymi sztukę i piękno. Jednakże wiedzą oni, że intensywne bodźce wojny, bitwy i rozlewu krwi mogą uruchomić w nich czarny szał. Czarny szał to nie jest zwykły gniew, jaki dotyka czasem każdego Marine. Nie. Czarny szał to nieodwracalny, skrajnie intensywny napad dzikiej furii i agresji wobec każdej napotkanej istoty, tak wroga, jak i przyjaciela, przejawiająca się nieubłaganą chęcią mordu i często nieracjonalnego zachowania, w którym osoba dotknięta czarnym szałem w ogóle nie przejmuje się swoim życiem i po prostu rzuca się do gardła wroga. Ogromny zastrzyk adrenaliny sprawia, że Marine dotknięty czarnym szałem jest też odporny na ból i może przeżyć znacznie więcej ran, zanim polegnie.
Czarny szał dotyka każdy zakon sukcesorski Krwawych Aniołów. Tak lamenterów, rozrywaczy ciał, żelazne włócznie czy czerwone mantikory itd., itd. Jednak z różnym natężeniem. Są zakony, w których z jakiegoś powodu czarny szał występuje rzadziej, a są zakony, w których czarny szał występuje wyjątkowo często, na przykład w zakonie rozrywaczy ciał. Krwawe anioły, jak tylko mogą, ukrywają swoich braci dotkniętych czarnym szałem, bowiem przypadłość ta wywołuje wstyd w honorowych i cnotliwych krwawych aniołach. Zakony synów Sanguiniusa uważają czarny szał za hańbę i skazę ich zakonu. Wiele razy starali się pozbyć tego szaleństwa, tego przekleństwa, czy to w sposób naukowy, czy psioniczny, jednak żaden sposób nigdy nie zadziałał. Każdy krwawy anioł więc wie, że on również kiedyś wpadnie w czarny szał i że jest to tylko kwestia czasu. Marine, którego dotknie czarny szał, jest już stracony. Nigdy nie wróci do stanu normalności. Ponadto staje się niebezpieczny dla swoich braci Astartes. Z początku myślano, czy nie dokonywać egzekucji Marines dotkniętych czarnym szałem jako forma łaski, jednak krwawe anioły uznały to za jeszcze bardziej uwłaczające. Dlatego we wszystkich zakonach sukcesorskich Krwawych Aniołów formułuje się Kompanie Śmierci. Są to specjalne kompanie istniejące obok standardowego systemu 10 kompanii według kodeksu Astartes. Są one nieregularne, o bardzo różnej liczebności. Zsyłani są do nich wszyscy bracia Astartes dotknięci czarnym szałem. Jako że ich furia jest uznawana za hańbę dla zakonu, odbiera się tym Marine wszelkie odznaczenia, ornamenty czy symbole. Jedyne, co pozostaje takiemu Marine Kompanii Śmierci, to ich pancerz przymalowany na czarną barwę, jako symbol tego, że dla zakonu są już martwi. Żołnierze Kompanii Śmierci są trzymani w odizolowanych fortecach i wypuszczani jedynie na bitwę jako formacja dzikich berserkerów. Krwawe anioły uznają to za łaskę dla swoich braci dotkniętych czarnym szałem, że ci jeszcze mogą przysłużyć się imperatorowi, będąc wysyłani na swoją ostatnią bitwę, po to, by mogli ulżyć swojej furii i zginąć w bitwie. W walce Kompania Śmierci nie korzysta z wymyślnych taktyk, raczej bezmyślnie naciera w dzikim ataku wprost na wroga. Jednak nie jest to formacja, którą należy lekceważyć. Kompania Śmierci wszędzie tam, gdzie jest wypuszczana, tam zmienia losy bitwy. Bowiem czarnozbrojni Marines będą nacierać, dopóki nie umrą, nie licząc się z przestrzelonym płucem, oderwaną ręką czy odłamku wbitym w oku. Te rany tylko mocniej wzmożą ich furię i nienawiść. Mimo że czarny szał jest powodem dla wstydu dla Marine Krwawych Aniołów, Kompanie Śmierci nie są dyskryminowane przez swoich braci. Wręcz przeciwnie, są otaczani oni troską, bowiem każdy syn Sanguiniusa wie, że kiedyś jego również spotka ten sam los.
Obserwowaniem, czy przypadkiem w Marine nie występują objawy czarnego szału, zajmują się kapelani. Są oni wyczuleni na przejawy nadmiernej ekscytacji bitwą wśród swoich podopiecznych, nadużywania konsumpcji ciał wrogów czy oznak wizji. Bowiem Marine, których dotykają wczesne objawy czarnego szału, często obserwują wizję swojego ojca Sanguiniusa w jego ostatnich chwilach życia, walczącego ze swoim bratem Horusem. Nieraz się zdarzało, że szaleństwo czarnego szału sprawiało, że krwawy anioł myślał, że to on sam stał się Sanguiniusem i w każdej napotkanej twarzy widział te przeklęte i zdradzieckie oblicze Horusa, co kończyło się natychmiastową próbą mordu. To również kapelani starają się trzymać kompanię śmierci w ryzach, by ci nie pozabijali się nawzajem przed dotarciem na pole bitwy. Uspokajają ich przemowami czy opowieściami o ich anielskim ojcu Sanguiniusie. Koją ich nerwy przypominającymi modlitwę długimi inkantacjami czy wspólnymi medytacjami. W przypadku braci Dreadnoughtów jednak kontrola ich emocji jest niemal niemożliwa. Dlatego zakonni Tech Marini muszą zakładać na dreadnoughty Czarnej Kompanii specjalne ograniczniki unieruchamiające te mechy pomiędzy bitwami. Wiele zakonów poprzez stulecia wykształciły sensowne taktyki wykorzystania tak specyficznej formacji, jaką są Kompanie Śmierci. Jej czarni żołnierze są wypuszczani w kluczowe i najtrudniejsze miejsca frontu, gdzie dokonują rzeczy niemożliwych dla zwykłych, racjonalnych Astartes. Są oni bronią terroru, która łamie morale wrogów, gdy ten widzi szaleńczych berserkerów krzyczących niezrozumiałe okrzyki wojenne. W różnych zakonach jest różne podejście do czarnego gniewu. Zdarzają się mniej ortodoksyjne opinie. Zakony, które twierdzą, że czarny szał nie powinien być powodem do wstydu, a raczej siłą synów Sanguiniusa. Takie podejście ma na przykład Gabriel Seth, mistrz rozrywaczy ciał, niesławnego zakonu sukcesorskiego Krwawych Aniołów, znanego ze swojej brutalności. Jednak większość Krwawych Aniołów gardzi takim podejściem, uważając, że przejawia ono wszystko, przeciwko czemu walczył ich prymarcha Sanguinius i jak starał się ich wychować. Seth i jego rozrywacze ciał za swoją upartość spotkali się z infamią od pozostałych zakonów aniołów. Z drugiej strony jednak osiągali oni znacznie lepszą skuteczność w boju od innych zakonów. Jednak i Gabriel Seth spotkał się z konsekwencjami swojego tupetu. W roku 40 998, w czasie trzeciej wojny o Armagedon, zakon rozrywaczy ciał, zachęcany przez ich mistrza Setha, po raz kolejny zaczął oddawać się czarnemu szałowi. Jednak tym razem skończyło się to masakrą nie tylko orków, ale i sojuszników i cywilów. Gdy inkwizycja dowiedziała się o tej masakrze, doszło do skandalu, który mógł się skończyć ogłoszeniem całego zakonu rozrywaczy ciał excommunicates traitoris. Chcąc ratować swój zakon, Seth zrzucił całą winę właśnie na zakonną kompanię śmierci, co skończyło się egzekucją wszystkich jej Marines. Według wielu Seth okrył się wtedy hańbą.
Jednak zarówno Zakon Rozrywaczy Ciał, jak i Kompanie Śmierci wielu zakonów miały z powrotem zasłużyć na szacunek w czasie gigantycznej kampanii przełomu tysiącleci, dewastacji Baal, gdy cały system stołeczny Krwawych Aniołów został oddzielony Cicatrix Maledictum od światła Astronomicanu i zdany sam na siebie walczył z gigantyczną inwazją tyranidów Lewiatana. To właśnie Kompanie Śmierci, motywowane przez swoich kapelanów w furii i gniewie, nie zważając na ból oderwanych kończyn czy toksycznego kwasu jadu tyranidów przepalającego się przez ich czarne pancerze, masakrowali rzeszę robali, okupując wiele zwycięstw często całkowitą masakrą swoich formacji. Jednak poświęcenie Kompanii Śmierci w czasie dewastacji Baal dało czas aniołom na otrzymanie wsparcia od prymarchy Guillimana. W mrocznej przyszłości Warhammera 40 000 nikogo nie spotyka pozytywny los, a nawet honorowi i cnotliwi synowie Sanguiniusa wewnątrz skrywają okrutnego potwora, który tylko czeka na to, żeby przywdziać czarną zbroję i porwać się w wir rzezi i masakry. Sponsorem tego filmu jest sklep Zagrajnik, na którym między innymi możecie kupić najnowszy box od firmy Games Workshop, box Kompanii Śmierci, o której właśnie opowiedziałem w tym filmie. Serdecznie dziękuję sklepowi Zagrajnik za sponsorowanie tego filmu i za współpracę, za partnerstwo kanału. Zamawiając figurki poprzez link w opisie filmu, pośrednio będziecie wspierać mój kanał. Jeszcze raz zapraszam na stronę sklepu Zagrajnik. Dziękuję bardzo moim patronom z Patronite'a za wspieranie mnie, w tym Jakub Smaga, Hejter Kitan, Tomasz Maciejowski, Mikołaj Rutkowski, Piotr P., Mikołaj Dudziak, Kuba Zyni, Bartek Birtekol. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy wspierają mnie przez platformę YouTube, którzy w zamian za to otrzymują wcześniejszy dostęp do filmów. Jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć, możesz to zrobić albo przez Patronite'a, albo przez YouTube, a jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć tylko jednorazową wpłatą, to możesz to zrobić przez zrzutkę.pl, link w opisie. To wszystko ode mnie na dziś. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam.